Cześć! Ja jestem Kacper z kanału Fan Klocków i witam Was w kolejnym odcinku na naszym kanale. No i dzisiaj trochę spóźniony znowu jestem z przeglądem magazynu tutaj z Gwiezdnych Wojen, więc w nagrodę wziąłem również bardzo ciekawy magazyn z LEGO City, jednak również trochę spóźniony obydwa, ale mniejsza z tym. Trochę słaby dzisiaj mamy ten polibag w Star Wars. Dobra, zobaczymy, ocenimy. Okej, to trzeba może najpierw otworzyć magazyny. Zaczniemy chyba sobie tradycyjnie od tego ze Star Wars. Dobra, więc cyk, powinno być za chwilę rozłożone wszystko ładnie. No i dostajemy tutaj już bez żadnych żartów polibag nasz, no i magazyn. O folii nie będę wspominał, bo jak wspomniałem, bez żartów się już dzisiaj obejdzie. Ale jak to teraz ustawić kamerę, żebyście wszystko dobrze widzieli? Mam nadzieję, że teraz będzie super. No dobra. Na okładce co widzimy? Właśnie tą naszą niby epicką zabawkę. Chociaż nie nazwałbym jej epicką. Dwa plakaty, które teraz mi się bardzo podobają. No i cena 12,99 na lipiec. Dobra, chodźmy. Ten secik. Pamiętam jego starą wersję. Sam miałem ją w katalogu brata. Bardzo ciekawie wyglądała. No i co tutaj dalej? Widzę, że będzie o maszynach kroczących dużo naszych informacji. No i komiks. Wybaczcie zacięcie chwilowe. No dobra, w komiksie mamy droid Vader? Coś tu ma być. A, widzę, że jakiś zastępca. Jego będzie, kiedy on jest na wakacjach. Trochę dziwną ma tą mordkę. Trzeba powiedzieć, przyjrzyjcie się mu. Widać, że to droid. A, to droid protokolarny. Aha. Myślałem, że specjalnego droida jakiegoś zrobili, czy coś takiego. Widzicie? O, zabawa. X-Wingi atakują. Dalsza część komiksu naszego. No, ciekawie. Bardzo długi komiks, jak tak patrzę. I plakacik Bitwa o Kashyyyk. Zobaczcie, Kashyyyk się powinno czytać. Zobaczmy, co tutaj jest w tym plakacie. O! Cyk. Turbo Czołg, który był już tutaj w recenzji. Te dwa sety chciałem kupić, ale postawiłem jednak na Harry'ego Pottera, bo pasuje mieć kilka zestawów. Nie wiem, czemu tutaj jest takie czarne. Poczekajcie, czekajcie. Jakby ktoś popełnił błąd przy wycinaniu. Zobaczę, czy to jest na Tutaj też to jest, dziwne. No i z tyłu również bardzo ciekawy plakacik. Darth Vader stoi sobie, przejdź na ciemną stronę. No i szturmowców masa. Świetnie to wygląda. W tle jeszcze dostajemy imperialny niszczyciel. Chodźmy dalej. Zabawka narysuj rycerza Jedi, a czy nie zabawka, tylko gra. Później na ratunek rebelii. Najsilniejszy Sith. Co tam dalej? Sojusz rebeliantów. Tutaj mamy zestaw o katalogowym numerku. Jaki to jest? Czekajcie, czekajcie. Numer katalogowy. Nie podali numeru? Co za śmieszki. 730 elementów ma ten zestaw. Chodźmy więc dalej. O, mamy coś z naszą zabawką. Również ten AT-m6 Walker, M6 Walker, instrukcje, no i komiks o zabawce, oczywiście większej wersji z zabawki. No i tutaj maszyny kroczące AT-ST posiadam, tego nie i tego też nie, za drogie te ceny wysokie. Spójrzcie na laureatów konkursu. Fajna jest ta praca, muszę przyznać. Możecie wygrać 5 takich zestawików, więc warto kupować. No i co będzie później w magazynie? Ten secik. I właśnie zapraszam Was na Discorda, gdzie będą pojawiały się informacje o tego typu rzeczach na Discorda LegoTube, którego zwiastun widzicie teraz.
Oficjalny Discord polskiego LegoTube'a. Jesteśmy największą społecznością zrzeszającą widownię polskich LegoTuberów. Dołącz już teraz, a będziesz mógł porozmawiać z fanami LEGO, LegoTuberami, a co jakiś czas uczestniczyć w wielu konkursach. Oficjalny Discord polskiego LegoTube'a. Wejdź i spędź miło czas!
Dobra, na końcu mamy już kilka takich puzli znowu, ale ja tutaj wspomnę jeszcze o jednej rzeczy. O, mam starszą wersję tego sokoła, kiedy myślałem, że go nigdy nie będę miał. 32 klocki Lego tutaj jest i kiedy nam to wyjdzie 30 lipca, więc trochę czekania będzie, niestety. Dobra, to zabawka, ja się biorę za budowanie. Może najpierw sobie wysypiemy elementy, pokażę wam, co jest ciekawego, co nie, no i dopiero później zbuduję. Okej, dobra. Wysypię sobie nasz polibarzek. Przynajmniej nie jest klejony, tylko takim nadsapiany. No i jeśli chodzi o klocuchy, to czy znajdziemy tutaj coś ciekawszego? No tak patrzę teraz na tą garść elementów. No i w sumie nie ma tu dużo zachwycających rzeczy. Plus tego zestawu to jest ogromna ilość zawiasów. Jak sami zresztą widzicie, cyk, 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 cyk. Wybiorę je teraz wszystkie.
Elementy tego typu. Jeśli potrzebujecie budować jakieś właśnie ramiona elektroniczne i tak dalej, i tak dalej. Ach, nawet spadł mi jeden. To użyjcie naprawdę sobie tego polibaga, bardzo wam pomoże. Bo tutaj spójrzcie, ile klocuchów użyto właśnie takich z ramion, wow! Jeśli chodzi o tego typu elementy, to jest ciekawy polibag. Jednak jak tak patrzę na jego wygląd, nie jest on jakoś zadziwiająco ciekawy. Dobra, buduję i widzimy się po przerwie. Więc tyle, że nie mam żadnych pozytywnych wrażeń. Nie dość, że tylko ta strona była taka przyjemna do budowania. Tutaj te zawiasy po dwa razy takie same. Naprawdę, no. Aż żałuję, że kupiłem ten magazyn, chociaż klocuchów tu ciekawych jest dużo. No spójrzcie, no jak to wygląda. Niby są mobilne nogi, ale jak tak wygląda, muszą być te przednie wyprostowane całkowicie. No, z przodu to też nie za dobrze. Te cienkie nogi są straszliwie. Głowę można jedynie wykorzystać do jakichś ujęć takich z bliska, że sobie idzie ta maszyna. Jakieś działka dziwne w innym kolorze wykorzystane. Naprawdę. Nie, to nie jest mój faworyt. To jest najgorsza maszyna krocząca, jaką kiedykolwiek w życiu widziałem. Kurczę, nie, to tak nie może być. Wolałbym, żeby tego nie było. Dobra, cieszę się, że mam to, tylko dlatego, że tu są <laughs> ciekawe zawiasy. Ja bym dał normalnie 2 na 10. Te zawiasy dadzą, że pozwolę na 3 na 10. Tak, 3 na 10 to ocena tej konstrukcji. Magazyn nie podnosi raczej oceny, może plakat 3,5 na 10. Dobra, niech przy tym zostajmy. 3,5 na 10 ten magazyn, sam polibag 3 na 10. Nie, to nie może takie coś być. Ja to od razu rozkładam najprawdopodobniej i przebudowywuję w coś innego. Bez przesady, żeby tak było. No i teraz biorę się za otworzenie drugiego magazynu. O, byście wszystko widzieli dokładnie. Okej. Ten polibag mi się wydaje, że będzie stukrotnie ciekawszy od tamtego poprzedniego. Jednak znowu zajmiemy się najpierw magazynem. Ogólnie pachnie taką świeżością w porównaniu do tamtego. Jak widzicie, szata graficzna ciekawa. Z tego co tak przeglądam, więcej reklam oczywiście jest, ale komiks od razu wygląda ciekawiej niż te pozostałe, jak tak patrzę.
Znajdź start. Tu też ta gra wygląda ciekawie. Nie wiem, czy nie zostanę fanem LEGO City magazynów. Zwłaszcza, że przestałem kupować LEGO City, to stąd by się coś wyciągnęło. Spójrzcie na te wzory fajne. No i dalsza część komiksu. Fajnie się to wszystko prezentuje. Mamy plakaty, które jako jedyne mi się nie podobają jakoś szczególnie. Cyk. Fajnie, że mamy nawiązanie do tej starej już dość serii z Lego. Biały szkwał, czyli mamy go pokolorować. No i dalsza część komiksu. To jest jeden długi komiks, którego dalsza część chyba będzie na okrągło. Ja mogę się mylić. No spójrzcie na zabawy, no jak długi jest komiks. Tu dopiero znajdujemy koniec, więc prawie połowę magazynu. No i kartę oczywiście reklama się znajduje. No i tutaj prace konkursowe. Bardzo mi się podoba ten gościu. Jak widzicie, mój faworyt. No i tu można wygrać o wiele ciekawsze zestawienie niż Star Wars, bo jest ich oczywiście więcej niż Star Wars. Ja jestem fanem Gwiezdnych Wojen, ale tutaj... No i co będzie w kolejnym magazynie, to już wiecie, bo jest na tyłu, w tyłach okładki, nie tak jak w LEGO Star Wars. To też wsadzę na Discorda, LegoTube, chociaż pewnie wszyscy to znają. Nie wiem, czy to kupię, no bo jakoś tak niespecjalnie mi się podoba. Ale jeśli chodzi o LEGO City, to niedługo będzie coś związane z nim na naszym kanale. Już w sobotę najprawdopodobniej. Tymczasem ja sobie otworzę polybag. Cyk. Dobra. Wysypię klocuchy. I co tutaj mamy? Garść ciekawych elementów, co prawda instrukcji nie mieliśmy zbudowania. Czekajcie, jeszcze sprawdzę, raz mogę mnie dokładnie coś poglądać. Tak, nie mamy tu instrukcji. Niestety, więc musimy się domyślać jakże trudnej konstrukcji. Patrzcie na ten ciekawy elemencik. Jak mówiłem, narzekałem trochę na nie, no bo się łatwo odpinają. Widzicie, banalnie nawet to jest jedyna wada tej małej, uroczej konstrukcji. Tu przypinamy klocucha. Mam nadzieję, że tutaj mogę się mylić. Ten odcień taki jasny. Znam tylko ciemne wodorosty, więc to dla mnie wyjątkowy. O. Krab z monetą. Taka moneta to też pierwsza w moim życiu, bo zwykle miałem takie wyciskane złote z napisem nie malowanym, tylko wyciskanym. Krab też pierwszy w mojej historii.
Jeśli chodzi o elementy, to świetnie. Nurka miałem osobiście z serii Atlantis. Taki najmniejszy zestawik to był polibag też, tylko w kartonie. <laughs> Tylko jedną twarz ma nurek. Chyba już ją skądś kojarzę. Mogę się mylić oczywiście. Dobra, chodźmy dalej. No i przypinamy tą maskę oddechową do zwykłego elementu naszej kasku. Tak to się otwiera. Ciekawa rzecz, muszę powiedzieć. Nigdy nie miałem nurka Lego z takim kaskiem, tylko ten taki pochodzący od Lego astronautów. Aparat miałem, ale chyba starszą wersję, jak tak patrzę. To jest o wiele dokładniejsza. Ma również bardzo ciekawy odcień ostrości. O, widzicie? To jeszcze ten klocuch jako obiektyw. No i płetwy dla naszego nurka. Jeśli chodzi o to, to mi się bardzo podoba ten polibag. Ja jemu dam 10 na 10, tak? Bo to jest świetna rzecz. Magazyn również ciekawy. Zostanie ocena 10 na 10, to trzeba koniecznie kupić ten magazyn. Szkoda tylko, że ten nurek, jak tak się mu przyjrzymy, ma tak skromne nadruki. Mówi się oldschoolowo wygląda, brakuje mu jakichś kieszonek i tak dalej. To jest szkoda. No i te odcienie dość ciekawe. Szkoda jednak, że nie ciemne. Dobra, krab, moneta, wszystko 10 na 10 daję, jak wspomniałem. W porównaniu do tego szkoda w ogóle coś mówić. No i trudno. Ja się z wami będę żegnał, bo bez zbędnego przedłużania przecież mamy być, nagrywać. Dobra, do zobaczenia. Cześć!